Witajcie, Grzesiek z tej strony. Dzisiaj chciałem Wam pokazać taką instalację. Mamy tutaj stary kociołek z gazowy z otwartą komorą spalania. Zbiornik na ciepłą wodę. No naczynia, no tak to tutaj wygląda. Komin już usunąłem, no to była po prostu rura z pilot, z piro, tam jest nierdzewka, w którą wsadzę mój wkład kominowy. Zamontuję tutaj Vaillanta. Tak to wygląda. No z takich ciekawostek to zobaczcie, jakie są e, przekroje. To jest P P dwadzieścia pięć i to jest, myślę, że to jest jeszcze ten motyw, y, gdzie ta rura jest e, stabilizowana aluminium. Młodsi z Was mogą tego nie pamiętać. To pokażę Wam, jak to wygląda, jak ją e, przetnę. No taki trochę archaiczny system. No. Troszkę tutaj są zastanawiające te przekroje, że są takie małe. Dom jest duży, bo kurczę trzysta pięćdziesiąt metrów, no nie? No to jest naprawdę spora chata. A więc tak, instalacja sobie pracuje od wczoraj, tak po prostu podłączyłem ją e, tymczasowo, bo no na zewnątrz mamy minus dwanaście teraz, w nocy było no minus piętnaście albo, albo lepiej. E, Ten dom jest wielki, e, bo jest trzysta pięćdziesiąt metrów, chociaż po rurkach tego nie widać, bo całe ogrzewanie jest zrobione w dwudziestej piątce. Mamy tu dwadzieścia dwa grzejniki yy, oraz takie trzy podłogówki yy, łazienkowe. Także no tak po prostu go podłączyłem wczoraj, kondensat tymczasowo, przewody po prostu tak byle jak, no, no żeby coś tutaj zagrzać, no nie? No i teraz mamy tutaj dwa bary. Ja sobie upuszczę tego ciśnienia poprzez właśnie <clears throat> e, zawór do napuszczania wody, rozpiąłem sobie go tutaj. E, no i co? E, wleję takie dwie buteleczki, jedna starczy na sto litrów instalacji. Wleję takie dwie, zostawię gdzieś na jakieś dwie godziny i w międzyczasie będę sobie tutaj kończył temat, a potem podłączę moją właśnie maszynę do płukania, no i zacznę płukać instalację, bo tak wczoraj jak, zosta- jak zostawiłem to ogrzewanie, no to nie działało, z tych dwudziestu paru grzejników nie działało siedem. No teraz je uruchomiłem tak, że nie działają mi dwa. Być może gdzieś są rury w ścianach gdzieś i coś przymarzło po prostu, i bo jakby w ogóle tam się nie pojawia woda, yy, więc być może jest to jakaś nitka odłączona, być może po prostu coś zamarzło, był jakiś syfon w ścianie, coś. Yy, dom od wielu tygodni nieogrzewany, więc może przymarzło, więc tutaj dam im jeszcze czas. Yy, także no, przystępuję do aplikacji yy, no, środka, który pomoże rozpuścić tutaj różne zatory, kamienie i jedziemy dalej. No ponadto mam filtr magnetyczny.
E, filtr zwykły też, no i tutaj sobie tą moją Power Flush maszynę podłączę do tego zaworu i tam do zasilającego tego. Do samego płukania zakręcę zawory, żeby, żeby po prostu nie zagiździć kotła. No i tyle. A na koniec dodam inhibitor korozji. Także odpuszczę sobie około dwa litry wody, a może trochę więcej. Albo całą pompkę nawet. Ogólnie to jest maszynka do prób ciśnieniowych, ale można nią zaaplikować właśnie. No i teraz jeszcze, żeby nie napompować powietrza do instalacji, otworzę sobie zawór napełniający. Dzięki temu mogę odpowietrzyć sobie sekcję mojej pompki. O, czyli pompka jest odpowietrzona. Ta chemia nie wymaga potem neutralizacji. Jak pracowałem w Anglii, no to tam mieliśmy takie mocno agresywne środki. No i trzeba było po prostu też zorientować się, z czego jest wymiennik ciepła kotła zrobiony, żeby po prostu nie zniszczyć instalacji. To jest taka chemia w miarę bezpieczna. No do dwunastu godzin może pracować w instalacji i nie wymaga potem neutralizacji. No trzeba dobrze, już po skończonym płukaniu trzeba dobrze instalację po prostu wypłukać, ale nie wymaga takiej neutralizacji chemicznej, no nie? Aplikuję dwa litry chemii. No i tutaj ciśnienie będzie mi powoli rosło z jeden jeden tam do dwójki. Odjąłem po prostu jakby objętość tego środka czyszczącego. No i teraz tak, e, maszyna do płukania jest e, podłączona już do instalacji. Może kilka słów o samej maszynie. E, mam ją dość długo, jest to wynalazek z Anglii. W ogóle sorry trochę za bałagan, no ale jest to, ja jestem jakby w trakcie, no nie? Więc, więc tak, to jest maszyna do tak zwanego Power Flush, czyli chemicznego płukania instalacji. Tak jak mówiłem, kupiłem kiedyś w Anglii, jak tam pracowałem i, i tam sobie płukałem właśnie instalację. Silnik zdaje się ma około trzysta watów albo trochę lepiej, z tego, z tego co pamiętam. <clears throat> No i tak, tutaj mamy zawór, to jest taki angielski patent, którym napuszczam wodę, nawet słychać, do samej maszyny, po prostu do zbiornika maszyny jest napuszczana, dopuszczana czysta woda, prawda? I, i potem tak, co się dzieje? <clears throat> Tym zaworem odpowiednio, tym wejściem odpowiednio woda idzie Tutaj w instalację, w tym wypadku w zasilanie. Tutaj idzie w powrót i wraca sobie do maszyny właśnie w to miejsce. Natomiast kocioł już w tym momencie jest odcięty, żeby, żeby go po prostu nie zanieczyścić. Odcięty zaworami. No i tak, brudna woda podczas płukania mm, będzie spuszczana ze zbiornika z pompy tymi zaworami, tym i tym. One są tutaj połączone y, trójnikiem. No i po prostu to leci w kanalizację. I to mamy tak, to mamy tak. Tu mamy takie zawory izolacyjne, które izolują nam instalację od pompy. W trakcie płukania tutaj mamy przełącznik przepływu, yy, czyli zmieniamy kierunek przepływu, co, co pomaga pozbyć się różnych takich nieczystości z instalacji gdzieś tam, które są zastane w zaworach. <clears throat> No i, no i to tyle właściwie. Yy, tak jak wspomniałem, yy, tak, teraz odkręcając ten zawór, mam już tutaj ciśnienie mojej instalacji w tym i w tym miejscu. Jak odkręcę ten zawór, no to już pompa się będzie napełniać. No, to jest do wyrównania ciśnień. Dobra. Oj, straszny grzej. Ale to dobrze. Im, im gorzej, tym lepiej, bo będzie lepszy efekt samej instalacji. Dobra. No i teraz tak, co muszę zrobić? Miałem tutaj chemię, która, yy, która sobie podróżowała jakieś dwie godziny na ciepło, yy, na ciepłym kotle. Yy, więc teraz yy, po prostu wypłukam grzejniki. No i teraz jak to zrobić? Zakręcę wszystkie, ale zostawię tylko jeden otwarty i w ten sposób będę mógł go wy, wypłukać po prostu w dwie strony z poziomu kotłowni. Czyli grzejników nie, notabene nie trzeba ściągać, jak to niektórzy myślą. Także zabieram się do pracy. Zobaczcie, i teraz zakręcam sobie wszystkie grzejniki. Wszystko po to, aby zostawić jeden otwarty. I wtedy ten otwarty będzie płukany w jedną i w drugą stronę.
I temat załatwiony. Teraz jeszcze odpowietrzę sobie grzejniki. No i będę już mógł tak system zostawić. No tak to wygląda. No mamy, mamy filtr magnetyczny na powrocie. Mamy zawory, które go odcinają. Mamy zawór jeden i drugi do stacji płukającej ogrzewanie. Co tutaj zrobiłem? Użyłem chemii, dwóch lit-, chemii w postaci dwóch litrów. Zostawiłem je na, zostawiłem tą chemię na dwie godziny w systemie, po czym wypłukałem wszystko. Na koniec dodałem inhibitor korozji, też dwa litry. No tu jest około instalacja dwieście litrów. <clears throat> To jest dom trzysta pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Rurki zasilające tutaj to są dwudziestki piątki. Mamy dwadzieścia parę grzejników i trzy pomieszczenia, gdzie jest podłogówka na R T L-ach, z czego kuchnia nie działa. Być może są zamarznięte rury gdzieś, bo ten dom był kilka tygodni bez ogrzewania i, i, i rury zamarzły do dwóch grzejników, więc tam nie było totalnie przepływu, ale, ale powiedzmy, że to po jednej dobie grzania e, puściło, e, więc może ta podłogówka też wróci. No, jeśli, jeśli nie, no to, no to po prostu będę musiał ją tam rozbroić R T L i, i zobaczyć, czy tam po prostu coś nie, e, nie utknęło. No więc jako że system jest grzejnikowy, ma wyższe temperatury, no i, i ma dość taką sporą pojemność, grzeje się do takich temperatur. Zobaczcie, no nie, to jest sześćdziesiąt pięć jest non-stop. No to mamy dodatkowe naczynie zbiorcze, które, które bierze tą dodatkową ekspansję tej rozszerzającej się wody. <clears throat> Naczynie wyrównawcze do ciepłej wody. I to w zasadzie tyle. Zbiornik dwieście osiemdziesiąt litrów. Także jak chcecie taką instalację albo jakąkolwiek inną, albo jesteście ciekawi, ile by to kosztowało. Nie chcę tutaj podawać cen, bo będziecie, bo będziecie pisać w komentarzach, że <clears throat> za tanio, za drogo, więc jak Was interesuje coś takiego, to po prostu piszcie maila, dzwońcie. Detale do, do mnie możecie tutaj znaleźć pod filmem. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam serdecznie. Grzegorz Nowak, hydraulik specjalista.